Dojechałem. No, w planie dnia zachód słońca, później herbata, kolacja, ognisko, zasilanie w energię, oczywiście panele, oglądanie gwiazd, wschód słońca i dalej na motor. Namioty to jakiś materiał. W środku jest bardzo gorąco. Co ja ci powiem? Że gdybym miał podróżować wielbłądem, to bym nie podróżował. Wystarczyło pół godziny na wielbłądzie. Jestem bardziej zmęczony, wytrzęsiony niż po czterech dniach jazdy. Wczoraj zrobiłem pranie. Suche jak wiór, więc zgarniam.
I Enduro Cup. To jest chyba Enduro Cup.
Obecnie jestem tutaj, Kanion Todra. Robię sobie postój, piknik, coś zjem. Tak to wygląda, ludzie też tutaj robią sobie piknik. Mniam, mniam. Góry Atlas.
Atlas Wysoki. Przejeżdżam przez Atlas Wysoki. Nie wiem, bo chyba jeszcze będę wyżej albo i nie. A tu jest kanion. U, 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 u. Tu się zaczyna. Nocleg w górach Atlas. Teraz to widać, ładne widoczki. Ale wjeżdżałem tutaj, było całkowicie ciemno. Nie wiedziałem w ogóle, czy tutaj można gdzieś zjechać. Ale okazało się, że tak. Tam się wy-, wywróciłem. Ciągle wywracam się na ten mój kanister biedny paliwa. Już cały pognieciony, ale nadal trzyma, trzyma moją rezerwę. Nadal żyje. Dzisiaj osiem, osiem stopni, więc troszeczkę chłodno. Szybkie śniadanie i planuję, zmieniam po prostu trasę, więc muszę troszeczkę pomyśleć. Plan filmowy. Nie wiem z jakiego filmu, ale kilka filmów tu kręcili. Więc, ale fajny jest teren do pojeżdżenia sobie. Otwierać! Rycerz na koniu przyjechał! Nocne życie na pustyni. Żuczki, żuczki. Dobranoc. Pora na śniadanie. Budka, namiot już złożony. Zaraz będzie wschód słońca, piękny jak zawsze. A ja jestem, jestem na pustyni. Tego typu nawierzchnia to jest taki dość, dość sypki piach i dużo kamieni. Przydałaby się osłona na silnik jakaś metalowa, bo trochę coś tam stuka. No też się nie, niezbyt łatwo po tym jedzie, ale jest, jest ciekawie. Dzisiaj znowu wracam przez Atlas. Przez Atlas Wysoki jadę w góry i mam nadzieję dojechać do Rabatu. To jest jakieś pięćset, pięćset dwadzieścia czy pięćset czterdzieści kilometrów.
Więc długa droga, cały dzień jazdy, ale jak pojadę nad morze, to w końcu zjem jakąś rybkę świeżą i będzie dobrze. <laughs> Jestem w Egipcie! Zajebiście. Tam stoją rydwany. Fajnie. To uczucie, że wiesz o tym, że nie wiesz, gdzie jesteś, gdy Google Maps pokazuje, że już od dwóch, trzech kilometrów nie ma żadnej drogi, a jedziesz drogą lokalną, nie wiadomo co, co może cię spotkać. Jest bardzo fajna droga, ale nie wiem, gdzie ona prowadzi, bo pomyliłem drogi i chcę dojechać do głównej. I tu jest mały haczyk. I tak brnę w tą drogę i tu nie ma nic. Nic poza internetem, bo internet tutaj praktycznie jest wszędzie. Liczę na to, że dojadę do jakiejś wioski, z której na, e, wjadę na główną drogę. A jak nie, to będę musiał zawrócić. To jest dziesięć kilometrów. A, udało się! Jest już jakiś asfalt. No i super, lecę dalej.